Cześć i czołem, witam Was na kanale Kaloszki na Fiordzie i dzisiaj będzie odcinek dość nietypowy. Bardzo dawno nie było takiego stałego odcinka, tym bardziej, że jest to odcinek łupów z Loppemarketu. Co to jest loppemarked, to już pewnie kilka razy Wam we vlogach wspominałam. Jest to taki pchli targ organizowany u nas tutaj na wyspie raz do roku przez dziesiątą klasę ze szkoły młodzieżowej, gimnazjalnej tutaj obecnej, która zbiera sobie pieniądze na wycieczkę szkolną. W ostatnim roku nie było, chyba dwa lata z rzędu nie było takiego pchliego targu ze względu na pandemię i obostrzenia w związku z tym. W tym roku bardzo dużo osób było takich zaciekawionych, co to będzie na tym loppemarkecie, czy będą jakieś fajne rzeczy. No i wybrałam się na ten loppemarket ostatnio i ja. Oprócz rzeczy z loppemarketu mam też rzeczy, które dostałam tak jakby w spadku od kolegi, który chciał się ich pozbyć jeszcze przed loppemarketem. No i mam tu też rzeczy ze sklepu z używanymi rzeczami w Norwegii. Takie sklepy są tu dość popularne, gdzie można sobie kupić na przykład rzeczy do domu, dekoracje, wyposażenie kuchni, często nawet jakieś takie drobne meble, skrzynie, łóżka, narty, rzeczy do ogrodu, donice. No jest tam po prostu taki miszmasz i też taki pchli targ. Żeby nie przedłużając, przechodzimy już do łupów i najpierw może pokażę Wam rzeczy ze sklepu e, używanego. A więc myślę, że tak, pierwszą rzeczą, jaką e, ostatnio kupiłam w tym sklepie, to jest taka lampa. Na tą lampę się napaliłam, bo ona ma drewniane, drewnianą nogę i miałam w planach ją przemalować, ale jakoś ona się tutaj mi wpasowała w salon. I przyznam szczerze, że nie wiedziałam, że popełniłam taką gafę. I ta lampa ma tutaj dosyć długi trzon od elektryki i ma za długą żarówkę. Ja już tutaj tak pokombinowałam, żeby ta lampa mi pasowała mniej więcej, żeby mi przykryła tą dolną część, więc tak naprawdę jak ona stoi tam, gdzie stoi, to mi przykrywa tą dolną część. Ale niestety od góry wystaje mi żarówka, więc moim jedynym sposobem jest po prostu wymiana żarówki. Lampka działa na szczęście, więc spróbuję znaleźć żarówkę w innym kształcie, w taką, takim kształcie takiej kulki. Obecnie jej nie mam w domu, więc muszę sobie dokupić i umocować abażur od lampy, tak stabilniej bardziej, bo na razie jest tylko tak włożony. Abażur od tej lampy był zupełnie inny, był taki nakładany na żarówkę i zupełnie niepasujący mi do salonu. A ten abażur kupiłam w Clas Ohlsonie do swoich ozdobnych poduszek. Dalej przechodząc do sklepu z używanymi rzeczami u mnie na wsi, to kupiłam jeszcze taki piękny, duży wazon. E, taką wazę, taką czarę wielką, o. Jest on w jesiennych kolorach i stwierdziłam, że on super będzie wyglądał na pianinie u Julki w korytarzu i naprawdę fajnie tam wygląda. Wsadziłam do niego póki co taką trzcinę tutaj ode mnie z zatoki, ale w planach mam w ogóle zakup takich piórek, bardziej takiego puchatego czegoś, żeby właśnie postawić to i tak fajnie to wygląda. Jest dosyć taki, moim zdaniem, dość jesienny, więc fajnie będzie wyglądał jesienią. Za lampkę zapłaciłam pięćdziesiąt koron i pięćdziesiąt koron zapłaciłam za ten duży wazon, więc uważam, że cena jest całkiem spoko. Teraz może przejdę do rzeczy od kolegi, które udało mi się gdzieś tam przechwycić, zanim on je po prostu odwiózł. To przetrzepałam jego graty i w spadku po cioci kolegi mam tutaj taki litrowy wazonik gliniany. On jest też dla ozdoby, specjalnie na jesień i on stoi razem z e, Huset Kruke. Tu jest taki też wazonik zakorkowany, ale do ozdoby właśnie typowo na jesień. Uważam, że one całkiem fajnie wyglądają. I do tego zestawu mam <laughs> jeszcze coś. Znowu wazonik i znowu w takich jesiennych kolorach, ale naprawdę podobają mi się takie suche badyle w takich właśnie retro stylu i ten wazon akurat stoi w salonie, a te dwa pozostałe też stoją na pianinie w korytarzu i moim zdaniem naprawdę wyglądają całkiem fajnie. Oprócz tego od kolegi wyciągnęłam jeszcze sobie jakąś taką chochelkę małą. Takich chochelek małych często gdzieś tam brakuje właśnie w domu. Otwieracz do winka i yy, dziadek do orzechów. Mam dziadka do orzechów, blachę do ciasta, do chleba, yy, keksową. No i część rzeczy z tych rzeczy, które ja od niego wzięłam, po prostu idą do mieszkania na dół. Mamy tam mieszkanie, jeszcze nie jest całkiem wyposażone, ale zawsze jak mam jakieś takie podwójne rzeczy, to po prostu zanoszę tam, bo zazwyczaj wynajmujący nie mają zbyt wiele rzeczy. Są to osoby, które przyjeżdżają do Norwegii zazwyczaj do pracy. No i nie zależy nam, nie zależy im zwykle na pełnym wyposażeniu domu, więc fajnie by było, żeby jakieś rzeczy tam było. Były, a w związku z tym, że ostatnio zmienialiśmy lokatorów, a właściwie jeszcze nie mamy nowych lokatorów, to być może po prostu komuś się te rzeczy przydadzą. One są całkowicie za darmo. Jeżeli ktoś ma wyrzucić, to, to po prostu ja te rzeczy wzięłam i tych rzeczy akurat brakowało tam w mieszkaniu. Mam też taką fajną butlę. Butelkę na przykład na likier. Ona też ma tutaj taką mm, jakby nalepkę z ptaszkami. Także może być na likier, może być jakiś trunek na wódeczkę, na jakiś sok, <laughs> na jakiś eliksir, czy jakiś właśnie wywar na przykład z ziół. Bardzo fajna. Kolejną rzeczą to jest moździerz. Moździerz widać, że nie był zbyt dużo używany, ale mam taki dosyć ciężki, solidny, żelazny moździerz. I mam zamiar go używać, bo poprzedni moździerz Julia mi po prostu wyniosła do rozgniatania kamieni, węgla do malowania. Coś kombinowała i strasznie go zniszczyła, więc trochę polowałam tak na tym pchlim targu, na ten moździerz, ale udało mi się go zdobyć wcześniej. Taką doniczkę niebieską, taką doniczkę białą na jakieś sukulenty i blaszkę do ciasta, praktycznie niezniszczoną. Muszę ją wymyć, bo jest tylko zakurzona. Mała, fajna blaszka do ciasta. Mi się na pewno ona przyda, bo ja bardzo często piekę właśnie w takich rozmiarach małe torciki, więc bardzo, bardzo fajna blaszka. O, to teraz czas na pchli targ. Pokażę Wam łupy z pchliego targu. Szczerze, jestem średnio zadowolona z tegorocznego Loppemarketu. Nie miałam jakichś typowych upodobań. Chciałam kupić ym, narty biegówki, albo kijki, albo jakieś buty do nart, bo takie rzeczy są dość kosztowne zimą, a na Loppemarketach bardzo często można dostać takie rzeczy naprawdę za pół darmo, w dodatku jeszcze niezniszczone. Niestety nie udało mi się i chciałam dokupić mniejszą nogę od takiej lampy, lecz niestety <laughs> też mi się nie udało, więc zakupiłam kilka innych rzeczy, które nie były niestety na mojej liście, ale uważam, że warto było. Wszystkie rzeczy, które ja kupiłam na Loppemarkecie, kosztowały dziesięć koron. No to hello. Tą lampkę mam za darmo też i to jest elektryczna lampka, ich jest pełno wszędzie w Norwegii, ona jest na baterię i po prostu świeci się tu knot, rusza się ten knocik i fajnie się pali. Jest to imitacja zwykłej świeczki, ale jest naprawdę przydatna, jak ktoś nie lubi, jak się świece pali na przykład, czy właśnie do korytarza, żeby zapalić w okresie zimowym, w okresie świąt. To jest chyba moja druga taka do lampionów, super, bo mogą się palić przez całą noc, no i są bezpieczne. A propos świąt, więc mam tutaj mnóstwo rzeczy takich świątecznych. Nie wiem, co się stało, ale naprawdę jakoś tak z rzeczy ozdób do świąt y, mam bardzo dużo bożonarodzeniowych ozdób, ale mm, moje oczy po prostu jak oczy sroki. Uwielbiają takie rzeczy. Coraz bliżej święta, mamy już wrzesień, koniec września, a w zasadzie październik, więc puszka. Ona jest po prostu przepiękna i w ogóle niezniszczona. I stwierdziłam, że po prostu przesypię sobie do niej moją ulubioną jakąś świąteczną kawę, żeby fajnie mi się piło kawę właśnie w miesiącu w grudniu. Jest po prostu przepiękna. Z Mikołajem, czerwona.
A propos jeszcze Mikołai, to mam tutaj zestaw Mikołai. Panią Mikołajkę i Mikołaja, a raczej są to norweskie nisse, czyli mm, takie jakby trolle leśne, e, świąteczne pomagacze. To nie są Mikołaje w Norwegii. Te Mikołaje, nie wiem ile one kosztują w internecie, gdzieś tam w sklepach, ale one są cholernie drogie. A ja zapłaciłam dziesięć koron za sztukę. Są kompletnie niezniszczone, głowy mają ceramiczną i są naprawdę solidne. One są przepiękne, one są przepięknie wykonane z wełny i naprawdę z takiego naturalnego materiału. I one wyglądają prześlicznie. Stwierdziłam, że one będą na pewno ślicznie wyglądać koło moich lampionów na kominku, więc wzięłam sobie do kompletu dwa. Widać, że nie były dużo używane, bo jeszcze mają kawałek metki od pana Mikołaja. Mają przepiękne tutaj drewniane elementy. No, detale są niesamowite. Zobaczcie nawet na tą broszkę od kamizelki. Przepiękne Mikołajki. I panią Mikołajową też Wam przybliżę. Pani Mikołajowa wygląda tak. Jest naprawdę, ona zrobi robotę przy moim kominku. One są po prostu przeurocze, a wiem, że takie rzeczy w Norwegii kosztują i będą już pewnie do końca, do końca życia, będą jedną z, jednym z tych rzeczy świątecznych, które po prostu muszą przejść z pokolenia na pokolenie. Kolejną rzeczą świąteczną jest Mikołaj Korek. Przez cały loppemarked szukałam korka do butelki od wina. Czasami otwieram wino, które jest zakorkowane i później tego korka nie mogę wetknąć. Zdarza się, że ostatnio w Nowy Rok witałam gdzieś tam na szczycie góry i było tak zimno, że ręce nam zamarzały, więc wzięłyśmy tylko po łyku szampana, a później trzeba było ten szampan znieść, a nie było już korka, korek nie pasował, więc go obgryzałyśmy zębami, żeby zamknąć butelkę szampana. A więc teraz już mam korek, co prawda Mikołaj, więc latem będzie nam przypominał o e, świętach Bożego Narodzenia, no ale innego niestety nie było. Korek kosztował mnie dziesięć koron, jest przezabawny i naprawdę super ekstra, więc taki korek do wina, nie w okresie świąt, tylko w ogóle już będzie u nas po prostu w szufladzie leżał i będziemy z niego korzystać. Jeżeli chodzi o pozostałe rzeczy świąteczne, to kupiłam takie dwie przesłodkie miseczki dla mojej Tosiulki. Stwierdziłam, że te miseczki będą idealne nie na sałatkę, ale na karmę psią, suchą i mokrą, dlatego wzięłam jej dwie. Takich miseczek było chyba sześć w zestawie, ja nie brałam całego zestawu, bo, bo zupełnie takiego zestawu nie potrzebuję. Hej Tośka, podobają Ci się miseczki? Co? Podobają Ci się? Mikołaje Ci się bardziej podobają. No tak.
Tośka, podobają Ci się takie miseczki? Podobają Ci się takie? Fajne? Na święta będziesz miała, tak? No dobra, uciekaj do Julki. To będą Twoje miski, tak? No, ale że mamy kota i żeby nie czuł się pokrzywdzony, to dla kota też mam. Tylko trochę w innym stylu, bo te są już z takim ostrokrzewem. E, również dwie. I są po prostu dużo mniejsze, ale również bardzo, bardzo fajne. I mają bardzo fajny wzorek. Przepiękne dwie miseczki dla mojego kitusia. Ostatnie świąteczne rzeczy, jakie udało się wyciągnąć na Loppemarkecie, to są trzy takie doniczki, a raczej, chyba raczej świeczniki, ale mają tutaj miejsce na świeczkę lub na y, kołeczek, czy też na przykład y, pieniek od drzewka świątecznego. I taki jest plan, że po prostu zrobię sobie trzy małe choineczki na takich pięknych doniczkach, bo mam trzy te doniczki. I po prostu włożę tu sobie patyka, coś tutaj wymodzę i takie fajne dekoracje jakieś na święta porobię. I też te doniczki kosztowały dziesięć koron za sztukę, więc cena całkiem spoko. Kolejnym rzeczą już nieświąteczną, ale też taką bardziej do ozdoby, to są dwa takie serduszka koralikowe. Gdzieś ostatnio na Pinterestie widziałam boho ozdoby i widziałam właśnie takie koraliki, jak dziewczyny zakładają właśnie do jakichś makram, czy jak robią sobie jakieś takie dywaniki, czy coś takiego. Te koraliki pewnie będą dostępne na AliExpress, ale ja miałam takie serduszko za dziesięć koron. Jeżeli serduszko mi nie będzie nigdzie pasować, czy Julce nie będzie pasować, to po prostu rozwalimy to i zużyjemy takie koraliki do jakichś ozdób, czy na święta, czy w ogóle gdzieś tam na, e, można je przemalować nawet na święta Wielkanocy, czy do wianka. Coś z tego na pewno zrobimy, ale no to było warte świeczki, bo zapłaciłam za nie tylko dziesięć koron. Pozostałe rzeczy są już nieświąteczne, ani takie niedekoracyjne. I jedna z nich to jest po prostu puszka na herbatę. Bardzo ładna, chińska, e, <laughs> wyprodukowana w Anglii, ale ma chiński obrazek, puszka na herbatę. Ja bardzo lubię puszki na herbatę, bo herbat mam naprawdę mnóstwo i mam problem z ich przechowywaniem, więc jak otwieram czasami opakowanie, to denerwuje mnie to, że muszę ciągle z folii wyciągać te zioła, czy właśnie z papieru, a tak będą po prostu w metalowej, pięknej puszce. Puszka jest po prostu też niezniszczona, nie ma w ogóle żadnej śladów użytkowania czy rdzy i naprawdę wygląda fajnie. Podoba mi się też, że wieczko jest tak otwierane, że nie opada. Także jedna chińska puszka za dziesięć koron. No i ostatnia rzecz to jest moja nowa konewka. Nazywam to, że to jest po prostu moja nowa konewka, a tak w rzeczywistości to jest to taki zestaw jakby do mycia. Fajny do chyty, jak ktoś ma taki domek letniskowy, no to takie coś jest spoko gdzieś tam na dwór właśnie do umycia rąk czy coś. Ale ja stwierdziłam, że to będzie moja konewka na wodę.
Ja mam obecnie trzy konewki, które mają małą pojemność, przez co co chwilę muszę po prostu dopełniać je wodą. Troszkę mnie niektóre denerwują, są też dużo, duże, dużo miejsca zajmują. A to jest naprawdę solidne, dosyć duże. Mało tego, to nawet całkiem fajnie wygląda, jak się postawi gdzieś w kącie w domu i tak nie szpeci. Bynajmniej w moim tutaj wystroju norweskim, czy to będzie gdzieś tam właśnie stał w kuchni, czy w korytarzu, czy nawet gdzieś w salonie, to naprawdę to będzie spoko nawet wyglądać. Miska była ogólnie w zestawie, aczkolwiek no też kosztowała dziesięć koron i zastanawiałam się, czy ona będzie mi potrzebna. Ja planowałam kupić sobie miskę, ale plastikową. I wzięłam jednak tą metalową, bo bardzo często jest tak, że mam bardzo brudne skarpetki swoje i Julki i nawet zamoczyć coś w chlorze, to myślę, że taka micha się w ogóle sprawdzi. Każda gospodyni, szanująca się gospodynia ma taką dużą michę. Ja niestety nie mam. Ani nie mam do skarpet do moczenia chloru, ani nie mam do takiej dużej miski do zamaczania na przykład większej ilości mięs. Tosia, nie psoć Mikołajami. E, dużej ilości mięs, czy wymieszania wielkiej ilości sałatki jarzynowej. Wszystkie takie rzeczy robimy po prostu w dużych garkach i stwierdziłam, że ja nie potrzebuję takiej miski, bo gdzie ja niby miałabym ją trzymać i po co mi taka miska? Ale no, jak to widać, miska się znalazła na Loppemarkecie, więc no dobra, wezmę. A jak nie, to wsadzę tutaj po prostu za rok kwiatki. Tak, i na tym koniec. Oprócz moich rzeczy kupiliśmy jeszcze serwis obiadowy. Serwis obiadowy wygląda w ten sposób. To jest jego e, talerz płytki, taki obiadowy. I do tego jest dwanaście takich talerzy na zupę i dwie głębsze miski. Serwis wygląda naprawdę fajnie, aczkolwiek trudno to nazwać serwisem, bo w zasadzie mamy tylko dwanaście talerzy obiadowych oraz dwanaście talerzy do zupy plus dwie miski. No ale tak czy inaczej Janusz wybierał serwis i on jest raczej do mieszkania na dół. Kosztował sto koron cały zestaw, więc myślę, że też nie najgorzej. Moi drodzy, to by było na tyle. Tyle łupów udało mi się wyciągnąć w tym roku. Tak ja ze mnie pchła. Skakałam tu i tam, coś tam <laughs> udało się wybrać. Myślę, że troszeczkę uzupełniłam swoją kolekcję jesienną. No i na pewno kolekcję na Boże Narodzenie. Tymczasem widzimy się już w kolejnym vlogu. Dziękuję za subskrypcję i zapraszam oczywiście wszystkich, którzy jeszcze nie subskrybują mojego kanału, do subskrybowania mojego kanału. Zaglądajcie na mój Instagram, Kaloszki na Fiordzie. I cóż, dziękuję za wszystkie pozostawione do góry łapki. Trzymajcie się ciepło. Pa!
Cześć i czołem, witam Was na kanale Kaloszki na Fjord. Zbiera sobie pieniądze na wycieczki szkolną. Na wycieczkę szkolną. Bo tych rzeczy jest po prostu najmniej, bo tych rzeczy jest po prostu najmniej. Tą lampę się napaliłam, bo ona ma drewniane, drewnianą nogę i miałam w planach ją przemalować. Się pali imitacja po prostu zwy, zwykłej ścieżki. Imitacja, jest to imitacja zwykłej świeczki. A no Tośka, odejdź, dobra, idź połóż, idź, idź połóż. Dobrze, a weź jej daj karmy i wody. Idź, Julka da.